Myślę, że nikt z nas nie planował czegoś takiego jak zakładanie wspólnoty, jak tworzenie jakiejś nowej przestrzeni w ramach Kościoła, która pozwoli spotykać się wielu ludziom. Nigdy nie myślałem o tym, aby być liderem wspólnoty. To nie było tak, że był jakiś taki pomysł z góry ustalony i jakieś takie dążenie. To, co miało miejsce, to to, że kiedy Bóg zdobył moje serce, kiedy nawróciłem się, kiedy zmieniłem swoje życie, co było moim pragnieniem, to było to, aby takie miejsce powstało. I pamiętam, jak powiedziałem Bogu, że będę w tym wierny i przez miesiące, dzień na dzień, ile to tylko było możliwe, będę chciał modlić się o taką przestrzeń w Krakowie, która nosi coś takiego. Szczególnie było moje serce poruszone trzema płaszczyznami: jednością, rolą Izraela w wielkim planie Boga i powtórnym przyjściem Jezusa, na które wszyscy oczekujemy. Miałem takie marzenie, które Bóg złożył w moim sercu, aby właśnie te elementy, te płaszczyzny były czymś, co będzie taką wspólnotę charakteryzowało. Po wielu miesiącach tej modlitwy, podczas jednej z nich Bóg powiedział do mnie, abym podszedł do osoby, której właściwie nie znałem, która miała na imię Gosia, abym rozmawiał z nią na temat wspólnoty. To było dla mnie szokiem, bo jej nie znałem, ale przyszedłem do niej, spotkaliśmy się, udało mi się w jakiś sposób z nią spotkać wtedy i powiedziałem: Gosia, słuchaj, nie znam cię, nie znam twojej historii, nie znam twojej przeszłości, ale Bóg powiedział do mnie, że mam do ciebie przyjść i mam rozmawiać z tobą na temat wspólnoty. I pamiętam, że wywołało to potężny szok też z drugiej strony, ze strony Gosi, dlatego że ona też była osobą, która od wielu miesięcy nosiła bardzo regularną, też wręcz codzienną modlitwę właśnie o wspólnotę. Ale największe zdumienie nasze było takie, jak zapytaliśmy, Gosia mnie zapytała, co miałaby ta wspólnota mieć, co miałaby nosić, co miałoby być tym szczególnym aspektem. Ja powiedziałem: jedność Izraela i powtórne przyjście. Gosia powiedziała, to jest niemożliwe, bo ja mam dokładnie to samo.
I to był taki początek tego wszystkiego. Spotykaliśmy się wpierw we dwójkę, później zaprosiliśmy właśnie do tego, co Bóg tworzył, kolejne 5 osób i w takim siedmioosobowym składzie trwaliśmy przez wiele miesięcy, spotykając się nawet 3, nawet 4 razy w tygodniu, po to, aby wielbić Boga i pytać Go, co dalej, dokąd zamierza nas prowadzić. To trwało miesiącami, aż do dnia, kiedy powierzyliśmy całą historię tego, co Bóg tworzył, w ręce biskupa Grzegorza Rysia, który potwierdził charyzmat wspólnoty i powiedział: pragnę, aby to, co tutaj robicie, też było częścią Kościoła, który prowadzę.
Raczej myślę, że to Bóg znalazł mnie w głosie, niż ja znalazłam Boga w głosie. Ja po prostu miałam pragnienie przełomu w swoim życiu duchowym, wyjścia z takiej trochę arogancji, przeintelektualizowanego przeżywania wiary. Trochę utknęłam duchowo i myślałam, że to już po prostu się tak nie zmieni, że moje życie będzie życiem świadomego chrześcijanina w niemocy i Bóg mi to bardzo szybko zweryfikował. Właśnie nauczania w głosie na początku mnie zawstydzały. Wiedziałam, że muszę się ukorzyć przed Bogiem szybko i radośnie i po prostu pozwolić, żeby to łaska była tym, co ustawia mnie w życiu, a nie prawo.
Moja historia przyjścia do głosu jest związana ściśle z moją historią nawrócenia się i z tym momentem, kiedy podjęłam decyzję, że chcę w swoim życiu iść za Jezusem. I to był taki moment 3 lata temu, w 2012 roku. Byłam w takim momencie życia, myślę, że to był moment takiego dużego rozczarowania, prób szukania szczęścia w różnych rzeczach i tego szczęścia nie odnalazłam. I pewnego dnia byłam w kościele u Dominikanów, stałam sobie gdzieś tam na końcu, dosyć niechętna do tego, żeby być blisko ludzi. I w pewnym momencie stanął koło mnie chłopak, ja tego chłopaka nie znałam, ale nie wiem, jak to jest, nie potrafię tego do końca wytłumaczyć, ale czułam, że ten chłopak po prostu wie, po co tu przyszedł i wie, o co chodzi w tej mszy. Ja miałam wtedy świadomość, że jestem tam tylko z jakiejś takiej tradycji i nie ma we mnie zrozumienia, o co w ogóle chodzi. I po tej mszy ja wyszłam z kościoła i ten chłopak do mnie podszedł. On po prostu dostrzegł ten smutek we mnie. I on wiedział, że osoba, która naprawdę wierzy w Jezusa Chrystusa, nie powinna tak wyglądać. I dlatego wtedy nawiązała się między nami rozmowa i ten chłopak opowiedział mi o zbawieniu z łaski, opowiedział mi o Jezusie i dla mnie w tamtym momencie to była wielka, dobra wiadomość. I ja stwierdziłam, że jeżeli to, co on mówi, jest prawdą, no to to jest antidotum i lek na wszystkie moje poszukiwania, na wszystkie moje lęki, słabości. I to jest to, czego ja w życiu szukam, że Jezus jest tym, kogo ja w życiu szukam. I wtedy właśnie Ten kolega, Przemek Sekuła, opowiedział mi o wspólnocie, którą prowadzili jego obecny szwagier i siostra, o wspólnocie Głos na Pustyni i zaproponował mi, że jeżeli chciałabym się dowiedzieć czegoś więcej, chciałabym z kimś porozmawiać na temat swoich problemów, na temat swojej wiary, no to mogę tam pójść. Przemek mi o tym powiedział w niedzielę, a ja wtedy już w czwartek poszłam na pierwsze spotkanie Głosu i tak się zaczęła moja historia z Głosem na Pustyni.
W tym czasie, to był 2011 rok, przygotowałem mój doktorat z nauczania księdza Piotra Hockena i miałem możliwość przebywać u niego w Hainburgu przez 4 miesiące, przygotowując materiały, źródła do mojej pracy. I w tym czasie przyjechała Gosia Sobczyk, wtedy jeszcze Sykuła, którą znałem z Lanckorony, z wydarzeń, które się działy tutaj w Krakowie, niedaleko Krakowa, związane właśnie z weekendami księdza Piotra i tygodniami dla młodych. Nie znam jeszcze wtedy Karola, ale już wiem, że byli ze sobą, mieli jakieś wspólne plany. Słyszałem o tym, ale nie miałem jeszcze możliwości rozmowy, więc wiem, że w jeden wieczór chyba Gosia miała rozmowę z siostrą Mary Paul, a ja z Karolem spędziłem chyba parę dobrych godzin nocnych. I bardziej go słuchałem, to co ma w sercu, to co go inspiruje, w czym jest i plany wspólnoty, czy nawet jeszcze wtedy nie wspólnoty, ale takiego miejsca. To, co nas połączyło wtedy, myślę, że wtedy zarezonowało tym, że mogłem powiedzieć tak, bo rozpoznałem, że to, co jest w sercu Karola i Gosi i Głosu na Pustyni, tej młodej wspólnoty niewielkiej, no jest niezwykle ważne i cenne i z mojej strony chciałbym po prostu pomóc jak mogę, a tak naprawdę chronić to autorytetem, który mam jako franciszkanin, jako kapłan. I tak stałem się opiekunem Głosu na Pustyni.
I kiedy było nas bodajże 12 osób, Pan nas zachęcał do tego, aby podjąć decyzję o wynajęciu przestrzeni, w której będziemy się mogli spotykać. Przyszedł taki czas, że na spotkania przychodziło już około 150-160 osób. Takim krokiem zaufania Bogu o podjęciu innego wynajmu, kolejnej przestrzeni. Zrezygnowaliśmy z wynajmowania przestrzeni na Bronowickiej, wynajęliśmy lokal na Łokietka. Tu właśnie jesteśmy, Łokietka 79. I tutaj mamy 300 metrów kwadratowych i minęło dosłownie kilkanaście tygodni spotkań. Teraz w środę mieliśmy ponad 250 osób.
Dla Twojej chwały, Panie, żyjemy dla Ciebie, Panie.